Siemano, z tej strony Mrożon i mówiłem, że nie będzie dzisiaj X dni do matury, więc to nie jest X dni do matury, ale y, powiedziałem, że tak czy inaczej się y, pochwalę wynikami tego, tego turnieju. Dobra, mój pies wyje, to, to dobra, sorki. Y, że pochwalę się wynikami tego turnieju edukacji medialnej. No i tak, te wyniki przyszły. No i chciałem po prostu powiedzieć, że no niestety mm, przesłali tego maila, y, czy tam na stronie też y, czytałem i trzeba będzie tam pojechać do Warszawy, w ogóle trują dupę teraz jedenastego kwietnia, no, no nie wiem, no za miesiąc. No trudno, no bywa, tak. Nie będzie mnie dzień w szkole, bo to jest piątek. No. No i w każdym razie tak to właśnie wyszło. Dzięki w ogóle, że jak ktoś tam trzymał kciuki, jak się podobało. Yy, uważam, że no ta moja praca, powiem wam, że jak na cztery dni roboty, to wyszła no fajnie, tak, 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 tak myślę. Yy, pracę ocenili na osiemdziesiąt jeden punktów na sto, więc także ten wynik na osiemdziesiąt jeden procent, można łatwo policzyć. Uważam, że jest bardzo fajny, także cieszę się, że się przez, yy, dostałem dalej. <laughs> I zobaczyłem w ogóle, wszedłem na tą stronę ich i zobaczyłem sobie, i było tak, że dostało się do finału dwanaście osób z dwudziestu przesłanych prac, a do drugiego etapu przeszło chyba trzydzieści. Tak, trzydzieści z tego co pamiętam, więc dziesięć osób w ogóle olało sprawę. Więc taka w sumie, wiecie co, z dwunastu z dwudziestu, czyli ośmiu odpadło, to w sumie taka słaba selekcja. No ale okej, myślałem w sensie, myślałem, że nie wiem, do finału przejdzie pięciu, może dziesięciu. A tu dwunastu, no w sumie no dwunastu, no to żadna różnica, no dobra, nieważne. W każdym razie jeszcze jedna rzecz, którą chciałem tutaj dodać, zakończyć tą moją, moją rozkminkę, to taka, że na tej, na stronie jest lista tych, którzy się dostali i jeśli, bo nie jest to nigdzie napisane, jeśli ta lista jest tak, że od pierwszego, pierwszej pozycji to jest gość, który miał największą ilość punktów, a dwunasty był ten, który miał najmniejszą ilość punktów, przy czym próg punktowy to był sześćdziesiąt na sto, to ja jestem drugi, bo tylko nade mną jest jakiś gościu i, i ja jestem jako drugi, także yy, bardzo się cieszę. <laughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie, jeśli za mnie trzymaliście kciuki, jeśli wam się w ogóle ta moja praca podobała. Yy, nie zapomniałem, będą te... Yy, co to miało być? Aha! Yy, after, nie after, no z, za kulisami, co tam się działo, także też jak, jak znajdę chwilkę czasu, to to, to zmontuję, bo, bo jutro jeszcze jadę, bo, bo no dobra, to wam powiem, jak już będzie X dni do matury w czwartek. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz serdecznie, jak ktoś tam trzyma kciuki, trzymajcie się i życzę wam miłego tygodnia. Cześć!